Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Track Guide'zików oraz Hotlapów do Assetto Corsa Competizione. Dzisiaj zajmę się torem Suzuka i zrobiłem to yy, hotlapa oraz track guide'a w Nissanie, co było dosyć skomplikowane, ale mam nadzieję, że wam się spodoba i tak, i tak. E, czas nie był najlepszy, ale chodzi o samą linię jazdy. No bo jeżeli chodzi o poprawę czasu, to wystarczało wziąć Lambo, które ma tutaj plus czterdzieści kilogramów prawie na bopie, więc dało się to lepiej zrobić na pewno. Więc dobra, nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. Odnośnie setupu, setup jest dosyć standardowy, przynajmniej jak na Nissana, ale możecie sobie zobaczyć, skopiować. Dlaczego możecie zastanawiać się, dlaczego wziąłem Nissana? Dlatego, ponieważ ostatnio dużo jeżdżę tym samochodem i staram się go nauczyć. Elektronika tak by wyglądała, paliwo dziesięć litrów, mechanical grip, nic za bardzo odkrywczego. Mega bezpieczny, tak żeby nie obracało samochodu, ponieważ to jest dosyć niestabilny samochód do jazdy dla początkujących. E, dampery, nic odkrywczego, typowe Hymo. No i aerodynamika sześćdziesiąt trzy prześwit, wing cztery. I ktoś by się mógł zastanawiać, kurde, przecież Hymo ma siedemdziesiąt dwa milimetry. No, zmartwię was. Wystarczy sześćdziesiąt trzy i dalej auto potrafi walić nad sterem, więc to już po prostu chodzi o to, jak to jeździ, a nie od setupu. Aczkolwiek uważam, że sześćdziesiąt trzy jest lepsze dla opon i dla większej przyczepności w wolnych zakrętach, więc I M O to jest według mnie dużo lepsze. Dobra, jesteśmy już w dwóch ostatnich zakrętach, czyli szykanie. E, tutaj trochę spaliłem ten najazd e, ten w prawo, zresztą możecie zauważyć. Znaczy, teoretycznie okrążenie nie było spalone, ale też bym nie zalecał, ponieważ jechałem prawymi kołami po trawie. Ale to jest nieważne. Wyjazd na prostą startową oczywiście powinien być na drugim biegu raczej w każdym samochodzie, ponieważ to jest około osiemdziesiąt osiem do stu kilometrów na godzinę, w zależności od tego, jak pojedziecie. Yy, musicie sobie najechać. Yy, idealnie najechać jest tak, żeby jak najmniej prędkości wytracić. Prawą stroną chcecie cały czas jechać maksymalnie po tej białej linii, tak żeby nie najeżdżać na krawężnik, ponieważ podbija wam samochód. Lewą stroną ścinacie jak najbardziej się da, dzięki czemu macie jak najbardziej prostą drogę, jeżeli chodzi o jazdę. Przyklejacie się do prawej strony, możecie sobie wyjechać mega szeroko, tak żeby mieć jak najdłuższą drogę, przez co zyskacie więcej, większą prędkość na prostej startowej. Jedziecie sobie, zakręt numer jeden. Tutaj ja dosyć wcześnie hamuję, aczkolwiek da się dużo później. Z racji, że chciałem bezpiecznie pokonać okrążenie dosyć optymalnie. Przyhamowujecie sobie tam na białej linii mniej więcej jak ona się zaczyna, bądź troszkę za nią.
Ale staracie się zrobić tak, żeby auto już nie dodawać tutaj gazu, tylko żeby ono się wtoczyło w zakręt i mniej więcej przed uderzeniem w ten apex prawego zakrętu staracie się już wchodzić na gaz, tak żeby wam wyprowadzało samochód i żebyście już nabierali prędkości jak najszybciej. Wy oczywiście wyjeżdżacie sobie tam na jak najbardziej szeroko i zjeżdżacie od razu do prawej, tak żeby znowu mieć jak najszerszy najazd. I tutaj już polecam raczej na trzecim biegu w każdym samochodzie operować przez tą szykanę, trzymać się raczej nagumowanego toru, oczywiście jak najbardziej przyklejać się do krawężników, niekoniecznie na nie najeżdżać, ponieważ często wtedy zarzuca samochód. I oczywiście e, tutaj hamowanie, czy wszystko jest dosyć na wyczucie. Jedziecie sobie oczywiście, tak jak wam pokazuje nagumowana linia toru, przyhamowujecie sobie tuż przed pięćdziesiątką bądź na pięćdziesiątce, w zależności od samochodu. Ja zrobiłem to asekuracyjnie na jakieś sześćdziesięciu siedemdziesięciu metrach, ale w Lambo, Ferrari, Audi czy McLarenie na pięćdziesięciu metrach można na spokojnie hamować i będzie dosyć stabilnie. Tutaj polecam raczej na trójce przejeżdżać niżeli na dwójce i hamowanie jest dosyć intuicyjne w tym miejscu, ponieważ o ile tutaj macie znak, żeby sobie przyhamować, to tutaj musicie sobie wyczaić po prostu, gdzie jest ten moment hamowania. Więc tutaj nie jestem w stanie wam określić, po prostu w zależności od tego, jak się czujecie, jak najedziecie, tak musicie tam zahamować. Hamowanie do nawrotu raczej koniec tarki, bądź tuż przed, yy, tak żeby po prostu jak najszerszą linią wjechać i tak, żeby jak najszybciej na prostych kołach być po prostu, żeby wejść na pełen gaz i już wyjeżdżać. E, tutaj jest bardzo e, ciekawa akurat linia jazdy generalnie. Nic wam nie szkodzi pojechać tak, jak jest nagumowany tor, ale delikatnie, szybciej, dosłownie maciupinkę szybciej jest po prostu przykleić się do prawej strony, ale wtedy bardziej po oponach jedziecie, więc to już od was zależy. Na kwalifikacji bym się doklejał do prawej strony, na wyścigu już raczej bym jechał tak, jak linia nam pokazuje. Hamowanie tutaj do tego podwójnego zakrętu z dwoma apeksami hamujecie sobie mniej więcej, jak się tutaj asfalt z prawej zaczyna. Do trzeciego biegu, raczej w każdym samochodzie. Wjeżdżacie sobie mega szeroko, granicą toru jest tarka, nie biała linia, więc na to możecie sobie pozwolić na szersze wyjeżdżenie, wyjeżdżanie i tak by to wyglądało. Dalej macie sto trzydzieści R, to jest jedyna nazwa zakrętu, jaką pamiętam z tego toru. I tutaj dosłownie wystarczy odpuścić sobie gaz, bądź rzucić nawet bieg. sto, dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, co niektóre auta nawet potrafią i prawie na flacie tam przejechać. To jest trudny i jednocześnie łatwy zakręt, ponieważ y, o ile w jakimś Lambo, Ferrari czy McLarenie jest to łatwy zakręt, o tyle w Nissanie, Mercedesie e, czy czymkolwiek innym, co zarzuca po prostu na odpuszczeniu gazu, może być to dosyć trudne, ponieważ obrót obraca tutaj samochód. Ścinacie sobie wewnętrzną, wjeżdżacie mega szeroko I potem macie hamowanie do waszej szykany. Hamowanie do szykany powinno się odbywać mniej więcej na stu metrach bądź troszkę wcześniej. Tak jak na przykład jest nagumowany tor. Ścinacie sobie jedną wewnętrzną i drugą wewnętrzną, oczywiście zostając na dwójce. I możecie pojechać tak jak ja, bądź nawet pojechać prawą stroną. To już wam pokazuję. Jeszcze raz. E, przejechać sobie tutaj prawą stroną, najechać trochę szerzej, dwoma kołami. Tutaj kawałek po tarce i po trawie. Tak po prostu, żeby skrócić sobie drogę i dokleić się na maksa do prawej strony. Ja z racji, że trochę liczyłem na następne jeszcze okrążenie, pojechałem sobie szerzej, dzięki czemu strac- straciłem z jakąś jedną, dwie dychy na okrążeniu.
Jeżeli chodzi o wybór samochodów na ten tor, to moje top pięć, przynajmniej biorąc z strony L F M-a czasów, to wybiorę top pięć samochodów po prostu, które tutaj mają jakiś czas fajny zrobiony. Pierwsze miejsce zajmuje aktualnie, przynajmniej na aktualny patch, e, Ford Mustang. Następnym samochodem jest Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć, następnym jest Mercedes. Wiem go. Tutaj Mercedes A M G G T trzy dwa tysiące dwadzieścia. Następnym jest Lamborghini, a potem jest B M W M cztery. Jest to taka, takie top pięć samochodów, które tutaj są na tym torze i raczej bym wszystkie z nich polecał do jazdy. Mercedes jest według mnie trochę dosyć trudny, ale Fordem myślę, że tutaj Ford jest najlepszym wyborem, ponieważ są długie, proste i łatwo nim jest wyprzedzać. Więc to, że tracicie w zakrętach, nic nie znaczy, bo na prostych będziecie znacznie szybsi. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzu oraz e, no, możecie dać propozycje na następne poradniki, bądź też wbijać na mojego streama, który jest na Twitchu. Link macie w opisie kanału. Więc no, dzięki za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i na razie.